Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Soul, a to kolejny odcinek, może nie luźnych horrorów, ani nie gier przeglądarkowych. Jest to odcinek świąteczny, moi kochani. Pewnie wielu was powie, jaki odcinek świąteczny, Soul, co ty gadasz, przecież to jest Slender, jak można się cieszyć grając z Slendera i cieszyć się świętami, jak można zrobić tego świąteczny odcinek, what the fuck? Ale moi kochani, ja dzisiaj przygotowałem dla was niezwykłego Slendera, nie żadnego Elementary. Oczywiście te wszystkie wersje przejdziemy sobie w przyszłym sezonie, który za niedługo seria się zacznie. Ale dzisiaj, moi kochani, na cele. Jakie cele? Dzisiaj jest dwudziestego czwartego grudnia, więc dlatego nagrywamy odcinek świąteczny i dzisiaj gramy w wersję Slendera Christmas Special. W tą wersję grałem już wcześniej, wiem, że ona jest, nie jest tak zbyt straszna jak na przykład Sanatorium, bo Sanatorium to normalnie zawał serca, ale też Christmas Special nie jest znów taką straszną grą, bo to jest gra fajnym soundtrackiem, goni nas Mikołaj i z tego co pamiętam mamy znaleźć osiem prezentów, tak, więc bez zbędnego mówienia przejdźmy sobie do samej rozgrywki. Widzicie, musimy w tych domkach znaleźć prezenty, które Mikołaj gdzieś to tam gdzieś nam porozstawiał. Mikołaj, slenderowy Mikołaj. Podejdziemy do tego może trzy razy, zobaczymy jak nam to pójdzie. Myślę, że to... Kurde, no tam też można wyjść na górę. Okej, tutaj wejdźmy sobie. Wszystko zaczyna się od zebrania po prostu pierwszej paczki, co wiadomo. Tak było w Slenderku od pierwszej kartki, tak wszystko zaczynamy od pierwszej paczki. Tak więc szukamy pierwszej paczki. Gdzie ona może tutaj być? Jak znajdziecie, jak znajdziecie, jak znajdziemy, to zacznie się slenderowa rzeźnia. A jak na razie szukamy sobie na spokojnie, słuchamy sobie tego eleganckiego soundtracka, który mogę nawet do niego zaśpiewać. Uwaga, wchodzimy za trzy, dwa, trzy, dwa, jeden, pa! Pa, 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 ra, pa, pa. Idziemy sobie, szukamy paczki, Soul zamknij mordę. La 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 la, idziemy, idziemy. Nie ma żadnej paczki, Soul zamknij ryj. Mm, mm, mm. Na, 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 na. Tam coś musi być. La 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 la. Lecimy sobie z tym łysym koksem. Mówię wam, jadę do Voice of Poland. Jedziemy tam. Czekajcie. Pójdziemy tutaj. <gasps> O, jest pierwsza, moi mili, i od tego zaczyna się cała rzeźnia Slendera. A to chyba jest P S cztery. No więc zabierzemy sobie P S cztery Mikołajowi. Ty frajerze, nie pograsz sobie w Grand Theft Auto pięć. Będzie lipa. Jak nie włączę latarki. Generator nie wiem czego. Eee, jonowy jakiś. Albo łonowy. Kto wie? Okej.
Kolejna paczka, moi mili, druga. Druga paczuszka. Szukamy dalej. Nie znajdę tego śmiechu. Ja mówię wam, że nie znajdę tego śmiechu. Ta gra jest zbyt ciężka na mój, mój mózg. Nie, po prostu zbyt ciężka i ja tego nie rozumiem. Oh yeah! Czyżby widział trzecią paczuszkę? Tutaj mamy. Yy, wideo, coś tam. <laughs> Co ja gadam, jakie wideo. Zwykła paczka, trzecia już. Okej, musimy to obejść. Musimy coś znaleźć. To... O, chyba go widziałem. Jak się nie mylę, ale wolę raczej na niego nie patrzeć. Niech, niech sobie... Niech sobie idzie. Ja z nim nie chcę mieć nic. Ja go nie zaczepiałem, ja go tutaj nie zapraszałem. Nikt o niego się nie pytał. Okej, moi kochani, idziemy. Trzecia paczka. Soundtrack dalej. Nam tutaj buszuje po uszach. Szukamy czwartej paczki, moi kochani. Czwartej paczuszki. Która gdzieś na pewno tutaj jest. A ja znów nie wiem gdzie. Oje, jest czwarta, moi mili, czwarta paczuszka. Rekord normalnie w moim życiu. Hmm, coś w tych łóżkach musi... <gasps> Piąta! Piąta! Ohoho! Piąta paczka! What the fuck, piąta paczka! <laughs> Nigdy tyle nie miałem. La, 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 la. Zamknij ryj! Fuck! Ja cię kręcę. Eee, trochę się wystraszyło, ale okej. Skończyliśmy na pięciu paczkach. Przejdziemy jeszcze raz. Moi mili, drugą szansę trzeba nam dać, bo akurat musimy to przejść. Obierzmy sobie taki tryb działania. Pójdziemy całym tym tutaj, wszystkie te, jak damy radę, musimy to wszystko dookoła obejść. Tam wyjść chyba na górę, nie? Tam coś tam jest. Dobra, przy piątej paczce skończyliśmy. Kurde, to jest mój rekord w sumie. Nigdy nie miałem więcej niż cztery paczki, czy trzy nawet. No, okej. Idziemy, idziemy, nie boimy się. Na razie spokojnie, bo nic nie znaleźliśmy. Rapapam, rapa. Mówiłem, że ten odcinek nie będzie taki straszny. To jest po prostu luzacka gra w Slendera, po prostu goni nas jakiś Mikołaj. Nie szukamy prezentów, muzyczka jest taka uuu. Chyba te paczki są tak rozmieszczone chyba w każdym miejscu. Znowu kradniemy Mikołajowi P, Miko, Mikołajowi P S cztery. Teraz idziemy po G T A pięć. Chyba bata. Dobra, idziemy. Tu są generatory, generatory łonowe. Okej, tu będzie druga paczuszka. Widzicie? Ja to już znam na pamięć. No bierz to! Gzym się. Dobra, idziemy. No musimy sobie iść na ten duży prezent.
Naprawdę, ten soundtrack jest tak... Gdyby nie ten soundtrack, to ja bym się bał to grać. Mówię wam. Gdyby nie ten soundtrack. Okej, tu jest trzecia paczka. Także mamy mniej więcej te cele obrane. Mówię wam, gdyby nie ten soundtrack, wiem, że się powtarzam, ale gdyby, gdyby nie ten soundtrack, to naprawdę bym tu srał, grając w tą grę. Ale nie sram, bo nie boję się. Bo jest fajny soundtrack, no po prostu się bawię, nie? Wiadomo, o co chodzi. Okej, idziemy, idziemy. Szukamy czwartej chyba. Czwartej paczki bodajże. Ona była przy tych łóżkach. Coś mi się tak zdaje. Może ona była tam. No okej, dobra, miesza o to, idziemy dalej. To już wychodzimy na... na prostą. Okej. Okej, idziemy, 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 moi kochani, idziemy. It's okay, it's okay, relax. Nie, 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 ja się nie boję, tylko... Tylko nie chcę, żeby mi znów wyskoczył, żeby mi nie stracił tego. No bo wiecie, jak to jest. Hmm. Uuu! Ty, Mikołaju. O fuck! Nie, no nie to zdarcie, no bo jestem, ja, bo ja nie umiem tej gry, w tą grę grać, albo on jest taki dobry. Albo on jest taki dobry. O, moi kochani, to był taki krótki odcinek świąteczny, właśnie dzisiaj graliśmy w Slendera właśnie w, na Christmas Edition, Christmas Special. Moi kochani, z, na te święta chcę wam życzyć wszystkiego dobrego, zdrowych, wesołych rodzinnych świąt. Jeżeli odcineczek, no to by było tyle, jeżeli chodzi o odcinek właśnie e, świąteczny. Jeżeli odcineczek wam się spodobał, moi kochani, to lajkujcie, e, piszcie komentarze, subujcie, wam to nic nie zajmie, a mi to na pewno pomoże. Udostępniajcie znajomym. Ja na razie się z wami żegnam, jeszcze raz życzę wam wesołych świąt, udanego Sylwestra, za niedługo kolejne odcinki, prawdopodobnie z serii Slender. A ja się na, na razie z wami żegnam, trzymajcie się, nara i do następnego odcinka.
Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Last Christmas I gave you my heart, but the